Jestem w pierwszej klasie. Czy jest sens startować w Olimpiadzie Chemicznej?
Tak, jak najbardziej jest sens. Najlepsza rada dla pierwszoklasistów jest to startuj w Olimpiadzie Chemicznej. Możesz wtedy zdobyć bezcenne doświadczenie, które zaprocentuje Ci w przyszłych latach.
No dobra, Stefan, ale jak się do tego przygotować?
Po pierwsze, wyznacz sobie cel na ten rok. Pamiętaj o tym, że proces przygotowania do olimpiady jest wieloletni, więc nie wyznaczaj sobie, że w pierwszej klasie chcę zostać laureatem. To jest cel, no, nieosiągalny, niestety. Celem, który ja proponuję, to jest oddać folder wstępny, dostać się do pierwszego etapu i spróbować zmierzyć się z tymi zadaniami przez te 5 godzin, spróbować rozwiązać te skomplikowane zadania na olimpiadzie. Po drugie, ustal sobie plan realizacji tego celu. Jak będziesz się przygotowywał, jakie książki czytał, co będziesz robił, żeby przejść ten folder wstępny, żeby go rozwiązać. I trzeci etap, przystąp do systematycznej realizacji tego planu, który sobie wcześniej ustaliłeś.
Ale jak taki plan ułożyć? Nie mam pojęcia o strukturze Olimpiady Chemicznej.
No tak, no bo w pierwszej klasie jesteś, więc jak tutaj mieć pojęcie o takiej strukturze? Jeżeli chcesz, byśmy zaplanowali dla Ciebie taki najlepszy indywidualny plan nauki, zapisz się na bezpłatne konsultacje, gdzie przeanalizujemy wyzwania związane z olimpiadą oraz Twoje potrzeby w nauce i dobierzemy najlepszy plan dla Ciebie. Na przykład zapisanie się do naszej grupy srebrnej dedykowanej pierwszoklasistom.